Ja się boję przed tym gościem, ja się boję za tym gościem jechać, bo coś czuję, że będzie coś nie tak. Ale ja go też szarpię jak Reksio szynkę.
Ty bujaj się.
Zjeżdżałem na prawo, żeby tego, jak to spokojnie sobie jechał.
Hello, Marwe, sorry.
User in your channel timed out.
Kurwa.
Kogo wywaliło?
Nie mnie.
Nie wiem.
Uwaga, bo tu jakiś
User entered your channel.
Watałachy, kurwa, dwa. Pociąg se kurwa do nieba zrobiły i spowalniają cały ruch, kurwa.
Jeszcze mnie zablokowali.
Putin już stanął, no. Oj, stupid, kurwa, no. No nie, no kurwa, kurwa! Ja pierdolę, no!
Co wy odpierdalacie?
Zajebałem w niego! No nie, Marves nie może prowadzić, kurwa, bo z dupy staje, a koszula zero info i chuj! I z podwójnymi przyczepami, kurwa, przed ryjem staje. Rura, kurwa! Dobra, pierdolę to człowieku, bo to...
Co jest?
Nie, kurwa!
Co wy odjebaliście?
Nie! Kurwa! Pierdolę, jadę na serwis! Dobra, to fajnie, że utracono, no zajebiście.
No kurwa ty.
Tobie.
No nie wierzę, ty. Ty, usługa jest w tej chwili niedostępna z uwagi na przeprowadzone prace konserwacyjne. Spróbuj ponownie później.
Ale co?
Chyba tak.
Nie, mnie nie.
A mnie tak.
Ja cały czas jadę.
Mogę zawiesić zlecenie tylko. Widzę, że koszula już wyjeżdża. A ja stoję.
W 4 godziny do 30 kg miedzi czystego kabla. Z półtorówki.
Jadę. 110.
O nie, półtorówka to wiesz.
No to rozkmin 30 kg czystej miedzi z półtorówki 4 godziny w dwie osoby.
Do informatora 600, także dzwonię.
4, a 30 razy u nas na Warszawie po 16 zł za czystą miedź.
Ty liczysz w takiej cenie, jak ty sprzedajesz w tym momencie, a mogę liczyć spokojnie prawie 20.
Co to było?
Gdzie? Po ile ty sprzedajesz czystą miedź?
Kogo tak wywaliło?
Ej, zobaczcie, co się ze mną dzieje.
Ja się muszę...
Nie no, tak było 18 własną cenę.
Co to we mnie leci?
Kurwa.
A ja się myślę, co to mi na szybę
19,50.
O ja
leci.
Po
U mnie.
pierdolę.
19,50.
No u mnie na skupie 19.